W trzecim kroku pracy z arkuszami maturalnymi chciałabym zachęcić Państwa do przeprowadzenia swego rodzaju eksperymentu edukacyjnego, który z pewnością przełoży się na taką dojrzałość edukacyjną uczniów, na ich samoświadomość, a co za tym idzie, no możemy liczyć, że również na wyniki na egzaminie maturalnym. Zanim jednak powiem, o co dokładnie mi chodzi, chciałabym wrócić do tego, co zrobiliśmy do tej pory. Przypominam, że w kroku pierwszym i drugim analizowaliśmy najpierw zadania, a później odpowiedzi uczniów i zrobiliśmy to na podstawie tak naprawdę jednego arkusza. To oznacza, że mamy nadal do dyspozycji trzy pełne zestawy egzaminacyjne do wykorzystania w klasie. I teraz, biorąc pod uwagę, że dysponujemy taką no, dość pokaźną baterią testów, chciałabym zaproponować Państwu, aby zaplanować sobie długoterminową pracę z tymi arkuszami. To, co widzą Państwo teraz na slajdzie, to no, taki symboliczny upływ czasu i po kolei e, propozycje, kiedy można e, pracować z uczniami e, na poszczególnych e, arkuszach z naszej publikacji. No, ten arkusz pierwszy jest zdecydowanie jakąś tam jazdą próbną, tak jak ją sobie wcześniej nazwaliśmy. Natomiast ponieważ mamy jeszcze trzy te arkusze, możemy przeprowadzić dosyć rzetelną diagnozę w trzech różnych terminach. I tu bym proponowała odległych od siebie, no przynajmniej semestr, tak aby porównując później te wyniki, które zbierzemy, można rzeczywiście e, porównać albo przyrost, e, czy albo progres, albo no jakiś regres, albo stagnację i po prostu wyciągnąć e, tak naprawdę z analizy tej wyników jakieś e, ciekawe wnioski. E, Kluczem tutaj do, do sukcesu tego eksperymentu edukacyjnego będzie umiejętne i poprawne zapisanie wyników, czyli te wyniki musimy sobie zapisać w takiej formie, e, która pozwoli nam po prostu te wnioski w miarę szybko e, i w oczywisty sposób wyciągnąć. Tutaj e, widzą Państwo akurat arkusz kalkulacyjny, który stworzyłam na potrzeby tej prezentacji. Stworzyłam go za pomocą ogólnodostępnych narzędzi A I i zapisanie wyników w takiej formie pomoże mi później porównać wyniki uczniów zadanie do zadania. Proszę zwrócić uwagę na to, co jest w tej tabelce. Uczeń pierwszy Tak, to jakby na razie bez nazwisk oczywiście i bez imion. Mogę wpisać tutaj jego wynik z zadania pierwszego w terminie pierwszym. Później mogę wpisać wynik z zadania pierwszego, no właśnie po semestrze, po ośmiu miesiącach, tak, czyli w terminie drugim. W kolumnie D będę miała od razu napisane, czy ten wynik jest lepszy, czy gorszy, czy różnica jest dodatnia, czy ujemna, czy może nastąpiła stagnacja. I już na podstawie tego mogę stwierdzić, czy, czy w tym zadaniu pierwszym uczeń no, zanotował jakiś, y, jakiś y, przyrost w, w umiejętnościach, czy może no, jest tam jeszcze jakieś pole do pracy. I ten arkusz kalkulacyjny, który tutaj Państwo widzą, porównuje te wyniki właśnie zadanie do zadania. Możemy też zrobić to troszeczkę inaczej i porównać wyniki z poszczególnych części arkusza. Wtedy będziemy mogli dać uczniom informację zwrotną dotyczącą poszczególnych sprawności, czyli w terminie pierwszym uczeń pierwszy z, ze sprawności rozumienie ze słuchu zdobył tyle i tyle punktów lub tyle i tyle procent. W części rozumienie ze słuchu pół roku później, semestr później, osiem miesięcy później zdobył tyle punktów. Różnica wynosi tyle i tyle, co oznacza, że albo tą sprawność w jakiś sposób poprawił, albo jeżeli różnica jest na przykład ujemna, coś tam zadziało się takiego, że w terminie drugim no, zdobył po prostu tych punktów mniej. I znowu takie zestawienie wyników w poszczególnych terminach z różnych egzaminów próbnych pomoże nam bardzo fajnie wyciągnąć wnioski co do dalszej pracy z uczniami. Pomoże dać nam bardzo jasny, jasną informację zwrotną dla, dla naszych uczniów. Na tym etapie chciałabym też zwrócić Państwa uwagę na jeszcze jedną możliwość właśnie w całym tym procesie, procesie porównywania wyników i, za, i notowania wyników. No zazwyczaj jest tak, że wszystkie te egzaminy próbne no my sprawdzamy sami, sami te wyniki zapisujemy, no i poniekąd leży to, po, jest to naszym obowiązkiem, żeby gdzieś je przez ten okres pięciu czy sześciu semestrów e, zapisać i przechowywać. E, To, co warto by było spróbować, e, to poproszenie uczniów o sprawdzenie i zapisanie tych wyników przez nich samych, czyli w drodze samooceny i oceny koleżeńskiej. Aby to się udało, można rozdać uczniom klucz odpowiedzi, no, który, jak przypominam, w formie inteligentnego klucza jest dostępny w książce nauczyciela, i poprosić uczniów albo o sprawdzenie własnych odpowiedzi, no przynajmniej do części w części arkusza egzaminacyjnego lub też o sprawdzenie odpowiedzi kolegi czy koleżanki. To troszeczkę zdejmie z nas jaką, jakąś część pracy, no ale też moim zdaniem sprawia, że uczniowie czują większą odpowiedzialność za swoje własne uczenie się, za swój własny proces edukacyjny. Co zyskujemy dzięki takiemu eksperymentowi? No przede wszystkim mamy bardzo rzetelną yy, diagnozę szkolną, tak? Pokazujemy uczniom w bardzo fajny sposób, jak na przestrzeni czasu zmieniają się ich wyniki, jak, jak duże postępy robią, czy może w którychś obszarach nastąpi jakaś stagnacja. Pokazujemy im jasno i wyraźnie, gdzie potrzebują oni jeszcze więcej pracy. Po przeprowadzeniu takiej diagnozy szkolnej, no bardzo łatwo stworzyć nam plan pracy dla każdej z grup, których uczymy, które uczymy. No może się okazać, że w klasie trzeciej A e, uczniowie mają problemy e, bardziej z rozumieniem tekstów pisanych, natomiast w klasie trzeciej B powinniśmy więcej czasu poświęcić na e, rozumienie ze słuchu. No i na koniec to, o czym mówiłam, takie pokazanie uczniom, zobacz, tak zmieniały się Twoje wyniki, sprawdź sobie sam to, może nawet sam zapisz, zanotuj, bo za pół roku będziesz porównywał te wyniki z kolejnymi wy-, wynikami. No, buduje wśród uczniów jakąś formę dojrzałości edukacyjnej i takie wzięcie odpowiedzialności za, za swoje własne wyniki, za swój proces uczenia się, no z pewnością przyczynia się w bardzo pozytywny sposób do podniesienia wyników na egzaminie, no co by nie było, dojrzałości. Tyle ode mnie. Życzę Państwu powodzenia.